Dzień dobry, dzień dobry w drugiej charakteryzacji halloweenowej, drugiej i ostatniej już. Zaczynamy od podkładu z Lovely. Zależało mi na porządnym kryciu. Podkład ma dla mnie za jasny kolor, ale to nic, bo to tej charakteryzacji akurat się nada. <laughs> Ostatnio miałam za ciemny, teraz mam za jasny. Zaraz sobie go doklepię gąbeczką i będzie wszystko cacy. Ja go bardzo lubię, już go mam resztkę tego podkładu. Muszę sobie um, kupić nową sztukę, <laughs> co Wam pokazuję moją fajną opaskę z okazji Halloween. I tak jak wspomniałam, doklepujemy wszystko gąbeczką. Jeżeli jeszcze nie miałyście tego podkładu, w co wątpię, no to serdecznie Wam go polecam, bo jest fajnie kryjący, długotrwały, tani, ochy i achy. Na to oczywiście leci puder z Claresy. Wcześniej nałożyłam ten korektor co ostatnio, czyli z Catrice True Skin. Wszystko sobie pięknie pudrujemy i przechodzimy do konturowania. Jest to bronzer z Hean Pro Contour. Mm, bardzo dobrze mi się sprawdza też ten Pro Contour. On jest taki chłodny, idealny właśnie, żeby wyostrzyć sobie rysy, wyszczuplić twarz. Łatwo się go rozciera. Zresztą wiecie, że bronzery z Hean są naprawdę godne polecenia. Ja dużo bardzo z tej marki mam. Jestem bardzo zadowolona. Następnie ujarzmiamy brwi tą taką, jak się to nazywa, nie pomadą, tylko żelem do laminowania z Hean również. I zaczynamy cieniowanie sobie oka. Od jak zwykle jasnego beżu, była to paleta Ingrid Foxy Eyes. Przechodzimy teraz do takiej małej palety z Eveline i zaczynamy od matowego różu. Tej wersji palety jeszcze na kanale nie używałam, ani na kanale, ani w ogóle, więc jest to jakby pierwsze wrażenie. Matowy róż idzie w załamanie i ponad załamanie. Taki delikatny błysk w wewnętrzny kącik. Powiem Wam, że fajna, tak samo jak i ta zielona, bardzo fajnie mi się sprawdza. Następnie na środek powieki, w załamanie i troszeczkę powyżej, bo sobie to będę rozcierać, idzie taki naprawdę żarówiasty różowy. Zobaczcie, jaki pigment, po prostu wow. Łączę sobie go oczywiście z tym jasno-różowym, który nałożyłam w wewnętrzny kącik. Jak widzicie, nakładam wszystko paluchem, bo tak mi po prostu najwygodniej. Błyski zawsze mi się wygodnie transferuje po prostu paluchem na powiekę i tak jest chyba najlepiej. Rozcieram sobie to dość wysoko. Bardzo podoba mi się ten kolor. Następnie przechodzę do palety Ingrid Shades of Grey. Biorę sobie ten najjaśniejszy i nakładam go jeszcze w wewnętrzny kącik jako taki dodatkowy kolor i takie rozjaśnienie nieco.
Paleta Shades of Grey od Ingrid to też jest petarda, naprawdę bardzo udana paleta. I jeszcze dodaję sobie takiego ciemniejszego, matowego różu w załamanie i ponad załamanie, żeby tam po prostu rozetrzeć dodatkowo kolor. Ma być intensywnie, a tej intensywności mi tutaj w załamaniu brakowało. Przechodzimy do czerni. No i teraz tą czerń będę nakładała po skosie, od zewnętrznego kącika aż ponad załamanie. O, będzie takie kocie oko trochę, które w takim intensywnym wydaniu bardzo mi się spodobało. Było oczywiście dużo rozcierania, przecierania, zacierania i tak dalej. Łączyłam ze sobą kolory, aż efekt mi się spodobał. Dokładałam czerni, znowu rozcierałam. No i tak w kółeczko, aż byłam zadowolona. Tutaj już macie drugie oko. Dopracowuję. I przechodzę do czarnej kredki z N A M na linię wodną. Ją już widziałyście, bardzo fajnie mi się sprawdza. Wczoraj używałam tej beżowej też w filmie nagranym dla Was i trzymała się na linii wodnej cały dzień. Przyczerniłam również dolną powiekę i roztarłam troszeczkę tym różem. O, właśnie tak. Tuszujemy rzęsy tuszem z Claresy. Jest teraz genialny, jak zgęstniał, to to już w ogóle jest petarda. Fajnie robi takie konkretne, pogrubione, wydłużone, rozczesane rzęsy, bo ma silikonową szczoteczkę. Ja już ją mam dość chwilę tą... No, co mam? Maskarę, o. Biorę sobie y, czarny cień i taki pędzelek do eyelinera i maluję sobie wstępnie mojego creepy clowna. Inspiracją do tego looku oczywiście był Pinterest, także zainspirowałam się zdjęciami kilkoma i stworzyłam coś, co mi się podobało. Rysuję sobie szkic cieniem, bo to mogę jeszcze, wiecie, edytować, czyli wycierać, przecierać i łatwo mi się to poprawia. Natomiast później będę wypełniała to eyelinerem, żeby było takie mocno czarne. Także wstępny szkic robię sobie cieniem. Nie jest łatwo, powiem Wam, pod oczami, bo tam jest cienka skóra. No i tutaj już właśnie poprawiam eyelinerem. Kilka razy też to modyfikowałam i przechodzimy do ust. Usta obrysowuję czarną kredką albo również eyelinerem możecie to zrobić i wypełniam, ale tylko właśnie zewnętrzny kontur. Robię sobie takie jakby przedłużenie zewnętrznych kącików, a w wewnętrzną część ust poszła taka różowo-czerwona pomadka. Następnie przyklejam sobie takie flejki, czyli takie płatki srebrne. To są takie zwykłe płatki kupione w sklepie chińskim do paznokci, ale bardzo fajnie się to prezentuje właśnie na zakończeniach tych rysunków. I właśnie podłuki brwiowe oraz delikatnie nad. Także jak przechyliłam głowę, to mi się pięknie błyszczało.
Teraz róż i rozświetlacz. To jest takie duo z Wibo, Doll, coś tam, nie pamiętam już z tej limitowanej kolekcji, ale ono się tak cudownie błyszczy. Ona jeszcze jest na stronie dostępna, jak znajdę, to Wam podlinkuję. Rozcieram, nakładam ten przecudowny rozświetlacz, żeby było z daleka wszystko pięknie widoczne i odblaskujące od mojej twarzy. Dokleiłam sztuczne rzęsy z Inglota, które robią super efekt. No i nałożyłam taką perukę z Dealza, którą kupiłam za dychę. Myślę, że prosta charakteryzacja. Dajcie znać, czy Wam się spodobała. No, moje dzieci powiedziały, że creepy. Mamo, creepy, tym bardziej, że było ciemno i idź się już rozmaluj. <laughs> Dziękuję Wam ślicznie za uwagę dzisiaj. Dajcie znać, czy będziecie odtwarzać tę charakteryzację, czy gdzieś się wybieracie, czy świętujecie, czy raczej dom, Netflix, jakiś popcorn i spokojny weekend. Ja już się z Wami dzisiaj żegnam. Do zobaczenia, kochani. Buziaki. Pa, pa.